Jesteście p... tyle, kurwa. Jak możecie, jak, jak możecie za to wziąć pieniądze, kurwa? Jak się zachowaliście? No to wyjaśnij mnie w rewanżu. No to wyjaśnij mnie w rewanżu. Zapraszam, w maju widzimy się. No to, to za p... Ja nie będę się bił, kurwa, i za to mi nie zapłacą, kurwa.
Dobra,
Biały pięćdziesiąt cent!
Dobra, mordko, słuchaj.
Takie plany, żeby tutaj k***a zaistnieć, ale ci nie wychodzi.
Sylwetki polskich gangsterów. Paweł Grzybori, pseudonim Polski Gigachad.
Serdecznie na kanale Sparowani. E, dzisiaj
To nasz pierwszy wspólny odcinek. Za chwilę zrobię coś, e, po czym moja matka mnie zabije.
Coś, czego nigdy nie robiła.
Tak, to będzie mój pierwszy raz w życiu, pierwszy wspólny raz z Pawłem, także zapraszamy was
Na pierwszy raz.
Później e, Piotrek ją wziął, ona myślała, że to ja. Piotrek ją wyruchał, a na końcu jest razem. Dwa tygodnie temu.
Po prostu pilnujcie się ludzie i, i dużo miłości wam życzę. Mam to dlatego, że nas Moni nie ma już.
Grzybori to były piłkarz, piosenkarz.
Muzyka jak terapia, dlatego piszę ten numer. Dlatego piszę ten numer.
No, do chorości.
Budowlaniec oraz co najważniejsze przyjaciel Tomusia od odwiertów.
Generalnie Fame, Fame, Fame M M A, pozdrawiamy Fame M M A. Dawida Ozdobę pozdrawiamy! Ty ku... Ty, ty, ty. O, złapał mnie, już mnie złapał, łapał turet, ale powstrzymałem się w ostatniej chwili. Dawid! Wszyscy cię kochamy.
A oczywiście, okazało się jeszcze ostatnio, że jest również menadżerem.
Chciałbym wam przedstawić Jacoba, to będzie mój następca we Freak Fightach. E, oficjalnie już mogę powiedzieć, że też startuję z nowym, może nie biznesem, ale nową, z nową dziedziną e, i będę bawił się troszeczkę w menadżerkę. E, to jest mój pierwszy i nie ostatni zawodnik, też będą kolejni niedługo ogłaszani. E, I chciałem, żeby ludzie poznali Jacoba, jest to zawodnik, który... Zresztą powiedz coś o sobie, Jacob.
Już, tylko wiesz co, jak powiedziałeś, że startuję, czy tam będę startował, to myślałem, że na prezydenta, kolejna prezydenta.
Nie, nie, prezydentem to w przyszłości, na spokojnie. Wszystko po kolei, wszystko ma swój czas i, i miejsce.
Zatem możemy rozpocząć zakłady, jak to było. Ja strzelam, że poznał tego randoma na jakiejś srogiej pikieta party, między panami zaiskrzyło, no i kto ma wiedzieć, ten wie. Braci Grzybori poznaliśmy na drugiej edycji Fame M M A, gdzie zmierzyli się z jakimiś innymi bliźniakami. Widać, bardzo wyrównane było to starcie. Potem już sam Grzybori stoczył jeszcze z dwie walki i zakończyła się ich przygoda z frikami, bo wybuchła afera brat po bracie na jednym warsztacie.
Ostatnią rzecz chciałem powiedzieć to, że cieszę się, że, że się zmieniłem i,
I wydaje mi się, że chyba wszyscy to też widzą, bo sam dostrzegam te zmiany i cieszę się z tego.
Ja tobie wierzę, ojcze Pablo.
Judaszowy pocałunek to jest wszystko, co umiesz, co umiesz, co umiesz, co umiesz, co umiesz.
No a gwóźdź do trumny to wbiła już afera rozpadającej się mordy.
Pokażę wam coś. Ta twarz cała leci, zobaczcie. Jak ja się pochylam, to wszystko mi... Którym pokazuję wam, pokażę wam dla przypomnienia, jak wyglądałem w normalnym czasie.
Cały świat myślał, że Grzybori pozostanie już zamknięty w komnacie choroszczy na wsze czasy. Ale niestety, plastikowy Lady Boy powrócił. Mało tego, powrócił z jeszcze większym parciem na szkło niż Szymol po odwyku.
To jest dorosły facet, sam podejmuje decyzję. Bo teraz Paweł, Ja jakby nie chcę się z tobą, wiesz, targować, ale teraz to tak jakby, no obrażasz go.
Tego mówię, no na każdego przyjdzie.
Okej, no zaatakował cię.
Ale ja, ja nikogo tutaj k***a nie obrażam. Przyszedłem, walczyć, Przyszedłem walczyć, przyszedłem po walkę, nie k***a krzyczeć, wyzywać się, rozumiesz?
To czemu mówisz, że ktoś go rzucił na głęboką wodę? Okej. No, no to- no to zapytaj, czy chce
Czy widzisz, żebym ja zaczął, to on k***a zaczął z pyskiem do mnie, k***a, po pierwsze. I każdy, kto to ogląda, to widzi. Ja jestem spokojny. Ja przyszedłem się napierdalać, nie gadać. Bo nie, nikt nie chce ze mną walczyć, dlatego gadam.
Mordo, no to przyjdzie moment.
Ej, mistrz trzeciego planu i, i, i konferencja spierdolona.
Nie, ja nie mam zamiaru robić tu dymów, nie.
Paweł, tylko teraz- Paweł, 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 my jutro zadaniówki mamy mieć, uspokój się, bo jak teraz ci się coś stanie, to...
Nie mam. Nie. Nie, ja tu nie przyszedłem robić dymów, nie, nie spodziewajcie się tu jakiejś akcji. E, Alberto, ale jeżeli obiecujesz jakąś solówę, cwaniakujesz przy wszystkich na swoim...
Mordo, ja nie ale nie cwaniakuję, bo to ty zacząłeś ten dym, a nie ja.
Czekaj, daj mi skończyć, daj mi skończyć. Ale daj mi skończyć, Czekaj, daj mi skończyć.
Mogłeś normalnie, kurwa, jak na początku to zrobić, ale potem, kurwa, nagrałeś
Już.
Wiesz co,
Już, czekaj.
jakiś film z dupy.
Daj mi, daj mi skończyć i powiem.
Alberto, daj mu skończyć, żeby mógł zejść stąd i kontynuować konferencję.
Obiecałeś solówę i tak dalej. Nagrałem ci wiadomość, gdzie i kiedy. Zwlekałeś. Pal sześć.
Uwierz mi, gdy, że, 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 ty ci się wpierdolę jeszcze raz.
Czekaj.
Gdyby nie walka z Dubielem, kurwa, już byśmy się napierdalali. Chyba żebyśmy się spotkali, chyba żebyśmy się spotkali też na mieście.
Gdybym, gdybym nie był... Gdybym był kimś innym, to nie byłbym sobą, nie?
Ale nie, jakbyśmy się spotkali na mieście, tak samo by było.
Nie, słuchaj, ja, ja powiem ci tak, ja jestem po rozmowach tutaj z chłopakami, też jesteśmy jakby po słowie i ja też nie chcę robić dymów.
Nawet przed walką.
Słuchaj, jedną rzecz, tylko obiecałeś jedną rzecz, to się z tego wywiąż.
Ale byku, ja nie wybierałem. O to ci, o to ci chodzi?
Paweł, słuchajcie, dalsze te jakby nasze spekulacje, rozmowy poprowadzimy.
Ja nie wybierałem. Ja, ja, ja powiedziałem tak.
Dzisiaj, Paweł, jest rozmowa między Albertem a Dubielem i właściwie do tego tematu wrócimy tak, jak gadaliśmy. Nie będziemy teraz przeciążać tematu. Chciałem, dam ci mikrofon, żeby nie było, że nie miałeś głosu w tej chwili, żeby odpowiedzieć, cokolwiek powiedzieć.
Ja wiem, że go swojego chronicie i tak dalej i ja to rozumiem, ale...
Nie, to mówię.
Chłopie, chłopie, to nasza konferencja, teraz my gadamy. Daj nam głos, a nie się wpierdalasz tam, słuchaj.
Wiecie, jakby musiałem też...
Tak? Weź, gościu,
Paweł,
Koksu,
kurde, spadaj stąd.
Paweł, starczy, mordzia, bo to będzie drama niepotrzebna.
Koksu dobrze mówi. To się tyczy tego, tych zestawień.
Ja nic nie mam do ciebie, ale
Koksu wie.
Ty,
Dobra, dobrze.
szacunku, szacunku,
ty, ale jesteś nudny jak flaki z olejem, siedzieli tutaj ludzie...
Pawełku, Pawełku, spokój, spokój.
szacunku trochę, chłopie. Spadaj, szacunku do tych zawodników tutaj, co siedzą.
Spokój.
Zamknij sam, kurda. Wieśniak, kurda.
Słuchajcie, um...
No.
Ale przede wszystkim Pablo przeszedł wewnętrzną przemianę. Tak jak każdy patoinfluencer przeczytał Potęgę Podświadomości Josepha Murphy'ego, nie myląc z Josephem Bratanem. Chociaż jak słucham ich wnioski, to odnoszę wrażenie, że czytali jednak księgę Josepha. W każdym razie Pablo już wie, jak świat funkcjonuje, no i oczywiście nie omieszkał się z nami podzielić tą prawdą objawioną.
Trudne czasy tworzą silnych ludzi, silni ludzie tworzą dobre czasy, dobre czasy tworzą słabych ludzi, a słabi ludzie tworzą ciężkie czasy. Także tak w skrócie. I opowiem wam anegdotę. Dobra. Anegd... Anegdotę.
Jego mental najlepiej podsumowuje ten filmik.
Pasternaka na sportową emeryturę.
No i jak?
Czy co twoim zdaniem jesteś lepszym zawodnikiem w K jeden od Michała?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, no tak, no zdecydowanie tak.
Słuchaj, a...
No wiesz dokładnie, powiedz, kto wygra jutro. P. P.
Będzie...
Pablo, kurwa! Nie jestem jak twoi przeciwnicy, nie walczyłeś z takim gościem jak ja. Zobaczysz, Zobaczysz, Michał.
No to zobaczymy.
Spytaj się moich przeciwników.
Dobra.
Taka jest prawda, że czuję się mocniejszy o wiele od Pasternaka, e, Michała. I, i, i wygram tą walkę. Jeżeli wygram tą walkę, to podejrzewam, że no wiesz, nie, nie będę mógł zejść niżej. Będą chcieli mnie pompować z większymi nazwiskami i skończy się tak, że będę dawał naprawdę mocne pojedynki z mocnymi nazwiskami.
no tak, tak.
Ja już naprawdę, ja już dla ciebie zarezerwowałem łóżko tutaj w szpitalu na, najbliżej jak jest.
No dobrze,
żeby, żeby zdążyli cię zawieźć na łóżko.
Będziesz na nim ty leżał, nie ja.
Chyba że zakończysz jego e, karierę, tak?
Na Michała na emeryturę od razu po mojej walce, może, może już szukać kołka, na który zawiesi rękawice.
Myślisz, no, że nie ma z tobą szans? Serio? Słuchaj, ten gościu trenuje kilkadziesiąt lat już, nie?
no I co z tego? No i co z tego? Jestem pewny tego i wiem, jak pracuję ciężko, wiem, jak zapierdalam, wiem, co potrafię.
Ty już wiesz, Michał, co się stanie jutro.
Wiem.
Wiesz, doskonale wiesz, widzę to
Tak, wiem. No.
Raczej jest takim gościem, który wyczekuje, wymęcza. Jest to dla oka po prostu, moim zdaniem, to jest moje zdanie oczywiście, nie, nie, musi, nie musi się nikt ze mną zgodzić, ale dla mnie jest nudnym zawodnikiem po prostu, nie? I nic do niego nie mam osobiście, tak?
Kurwa.
Gdzieś tam z federacją mamy jakieś plany i, i chciałbym do tych planów dążyć, więc jesteś po prostu moją przeszkodą, którą muszę po prostu przejść i wybacz mi, ale, nie będę, nie będę miał żadnych skrupułów, żeby cię zlać.
mm. mm. ale
Żadnych.
No to tak samo jak ja.
No i tego się trzeba, bo nie chciałbym, żeby to wyglądało do jednej, do jednej bramki.
tym, Słuchaj,
Dynamika, siła ciosu.
Ale To wiesz...
Ja mam nadzieję, że po prostu to się obroni.
no.
Czy uważasz dalej, że wampir jest nudny i daje nudne walki?
Nagrzany To jest nietoperz mały będzie w tym oktagonie dwudziestego pierwszego, będzie tylko latał, tutaj spierdalał.
Ale jestem od niego o dwa razy lepszym zawodnikiem w K jeden. Technicznie, dynamiczniejszy jestem, jestem szybszy.
Poślę Pasternaka na sportową emeryturę.
No i jak?
Dla mnie zaś jego najważniejszym punktem odniesienia jest jego niedawny wywiad zwiastujący powrót Dubiela.
Trzymam kciuki za Marcina, niech wraca, bo już wiem, że wraca i, i, i ciśnie. E, to tyle. Ja, ja jestem dla człowieka człowiekiem i, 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 i każdy popełnia błędy. To był jego błąd na pewno, że w ogóle pisał takie rzeczy, że chcieli popisać się nawzajem kolegami, p*** głupoty. Młody gość, który nie ma oleju, on dalej nie miał oleju, będąc gościem dorosłym, bo mówię się, on był dziecinny, on był infantylny i w tym momencie dopiero dorósł. W tym momencie życie mu pokazało, gdzie był, jak się zachował i teraz, tak jak moja depresja, ona też mi pokazała wiele. I życie nie po to nam płata takie figle, żebyś nie wyciągał wniosków z tego. Bóg wszystkich kocha. Jesteśmy wszyscy jego dziećmi. Każdego tak samo traktuje, każdemu daje szansę. Ale to od ciebie zależy, jak tą szansę pierdoloną wykorzystasz.
Na miejscu tego redaktora to bym się szybko odsunął, bo jak grom z jasnego nieba pierdolnie, to już nie zostawi nawet popiołu. Także Paweł się zmienił i nie jest już tym kurwiorzem co kiedyś.
Przytulam się w psa, a chciałbym zamienić na coś innego?
Chciałbym.
Na co?
Na kochaną, dobrą, lojalną, radosną, zaradną, piękną, kochającą, wyrozumiałą i z poczuciem humoru przede wszystkim.
Mhm.
Taką, którą będę miał super vibe i będę czuł się, że to jest mój partner, że to jest mój partner, że to jest mój kolega, że to jest moja najlepsza kochanka i po prostu to ciężko znaleźć tak naprawdę, ale, ale jest to do zrobienia.
Mhm.
A jak nie znajdziesz ideału, to możesz zawsze dojść do konsensusu i na pewno mm, są, są narzędzia, dzięki którym jesteście w stanie w związku dużo przerobić i na pewno się dogadać.
Mhm.
I takich narzędzi życzymy Pawłowi, bo generalnie jest pozytywnym gościem. Bardziej pozytywnym niż testy na H I V Kaniowskiego po wspólnym konsensusie. Życzę wam, panowie, dużo miłości. Wiadoma sprawa, że tylko mężczyzna zrozumie najlepiej potrzeby drugiego mężczyzny. Zapraszam na naszego Telegrama, link macie w opisie. No i wiadomo, przeciwko kurestwu, upadkowi zasad i tak dalej, kto ma wiedzieć, ten wie.